Witam się, mano, cześć, cześć, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island, klątwa zagubionej duszy, czyli przygody tutaj postaci o imieniu Zack w nieznanym tutaj jak dotąd dla nas i dla tej postaci świecie. Tak, tutaj w poprzednim odcinku żeśmy sobie kilka zadań wykonali, między innymi właśnie magiczną piramidę, czyli teraz możemy sobie iść i ostatnią taką po prostu wyprawę no, przez Podgórza zrobić. Wejść do jaskini, zdobyć odrobinę magii, a potem, cóż, potem już następne questy. Dobra, no to cóż, no ruszajmy sobie tutaj teraz wykonać kolejne zadanie. Przejdźmy sobie właśnie tutaj przez Podgórza do tej jaskini trolla. Tutaj jaskinia poszukiwania magicznego przedmiotu. Będzie trochę walk, ale raczej problemu nie będzie z tym. Dobra, tutaj cyk. Kamera odpowiednio ustawiona. Biegniemy, słuchajcie. Później sobie trzeba będzie obronę dać, po to, żeby właśnie tego trolla, o którym mówił Babur, nie atakować, bo tak to byśmy go atakowali. Ale ogólnie z nim szans nie mamy teraz. No i w sumie można powiedzieć, że do prawie że końca nie mamy z nim szans. No ale to ogólnie, słuchajcie, ogólnie tutaj to damy radę. Ale jeszcze tutaj jeszcze jedną właśnie rzecz bym chciał sobie zobaczyć.
Zrozumiałem. W drodze.
Faktycznie, czy mam teraz doświadczenie na tą inteligencję, żeby to podnieść? Bo może faktycznie tutaj, kurczę, jakby podnieść inteligencję u Zaka, no to wpadałoby tego doświadczenia no więcej.
W porządku.
To jest bardzo ważne, bo jednak, kurczę, tutaj tak. 160. 3 punkty. Do tego mi wpadną 3 punkty. Kurwa.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie.
Jest trochę mało. Jest to trochę mało tej inteligencji.
W drodze.
Także raczej chyba po prostu jednak chyba sobie trzeba będzie to po prostu podarować inteligencji, jednak zająć się czymś innym, bo no raz 160 expa, no to bym włożył.
Zrozumiałem.
Później byłoby to, nie wiem, z 800. Ładny skok. No kurczę, potem właśnie dostał jeden. Później by to się zmieniło w 2 punkty, czyli doszedłby jeszcze jeden i przy ostatnim poziomie zmieniłoby się w 3 punkty, czyli doszłyby jeszcze jeden punkt. To nie jest tak, że na przykład teraz dojdzie jeden, później dojdą dwa, później dojdą trzy.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
Tylko po prostu łącznie będą to 3 punkty.
Także raczej sobie po prostu trzeba będzie to jednak podarować tą inteligencję, no bo jest to trochę, nawet bym powiedział, bardzo mało.
W drodze. Tak.
Wolno ci się respi tam. Może sobie tak przebiegniemy.
W drodze.
Dobra, teraz biegnij. No. I okej, teraz możemy sobie, słuchajcie, trochę powalczyć. Tutaj z przeciwnikami losu.
Tak. W porządku. No proszę. W porządku. Zrozumiałem. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Ładny troll. Młody zielony troll. A później już tutaj stąd nie będziemy wchodzić, dlatego właśnie zrobiłem magiczną piramidę wcześniej, po to, żeby właśnie już tutaj nie trzeba było tędy przechodzić. Tutaj mamy klucz, tutaj mamy odrobinę magii. Jaskinia.
W porządku. W drodze. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Klucz do sarkofagu, a klucz do sarkofagu na bank ma szaman, słuchajcie.
Tak. Zrozumiałem.
Kurna, siłę rzuconą.
Tak?
Też kurna po rękach biją mi. Dawaj, dawaj. No, kurwa. Czyli trzeba to trochę inaczej wykombinować.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. Może jest inna droga.
Klucz szamana.
Na sam początek to tego szamana trzeba się pozbyć, bo innego wyjścia nie będzie.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. W porządku.
Kurna, rzuci. Ile tutaj? Łoż, kurna, 50 sekund.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Dobra, tutaj. Za tyle czasu to już ci przestanie działać.
Mogę to zrobić.
Jeszcze, jeszcze.
Kocham mak.
Dobra, to drugą. O, bardzo ładnie. Bardzo dobrze. Jeszcze na pewno będzie ich kilku. Tych wojowników.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Ach, kurde.
W drodze!
Nie wiem, czy można by spróbować go walnąć.
W porządku.
Dobrze.
Tak.
No podejdź. No podejdź mi tu. O właśnie, o to chodziło.
Twoje miejsce jest w grobie.
Bardzo dobrze. Elegancko. No teraz w sumie można by poczekać chwilę, moment, żeby popadały im te zaklęcia siły.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne... Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć. To nie jest twój dzień. Gdzie jest mój łuk?
No i dobra.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
No i już tutaj nie macie. O, odwróciłeś się, ale ładnie. Prawidłowo. Ty.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
No.
Tak. Co my tu mamy?
Pyk, pyk.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Magiczny okrąg. I zajebiście.
Zrozumiałem.
Teraz sobie wróćmy do Babura. Sejwik, jaskinia. Pyk. No, to zauważyłem, że zapomniałem save'a zrobić. Ale dobra, mniejsza z tym. Idźmy do Babura, pogadajmy sobie z nim.
Spójrz, czy mogę to zaoferować wiedźmie?
Tak, to jest odrobina magii. W porządku. Możesz zażądać za nią uczciwej ceny. Ale osobiście nigdy bym tak nie poszedł. Droga do jaskini, w której żyje Estera, jest strzeżona przez magiczne pułapki.
I nie ma sposobu, aby je ominąć?
Nigdy nie próbowałem tego robić. Nie jestem głupi, żeby ryzykować pewną śmiercią. Aczkolwiek znam sposób. Nie będzie on łatwy. Widzisz, te pułapki są kontrolowane przez magiczne obeliski. I potrzebujesz do nich specjalnego klucza.
Skąd o tym wiesz?
No cóż, kto inny oprócz mnie mógłby wykonać zapasowy klucz dla wiedźmy? A tak to wygląda. Estera trzyma go gdzieś na końcu zachodniego wąwozu. Tam też są pułapki, ale błyskawice uderzają tylko w pewnych miejscach, więc ktoś mógłby spróbować obejść je, a potem wyłączyć obelisk, który kontroluje pułapki.
To niedaleko stąd, na końcu wąwozu. Ale jest kolejny problem. Troll zawsze kręci się niedaleko klucza. Nigdy nie zaczepia wiedźmy. Ale jeśli ktoś spróbuje wziąć klucz i troll go zobaczy... Znaczy się, bestia miałaby wtedy ładne śniadanie, czyż nie? Albo kolację. Zależy o której porze dnia, naprawdę.
Cóż, wielkie dzięki. Czy to wszystko, co możesz mi powiedzieć? Może jakieś podpowiedzi lub wskazówki?
Ależ oczywiście! Moja rada. Kiedy pokażesz Esterze odrobinę magii, zaczekaj, aż poda cenę. Kiedy to zrobi, zaczekaj jeszcze trochę, następnie zażądaj 3 razy więcej. <laughs> Zapłaci, nie bój się. Ale pamiętaj, połowa jest dla mnie.
Czy on naprawdę myśli, że zamierzam się targować z wiedźmą? Potrzeba mi pomocy, nie pieniędzy. Wyświadczyłem mieszkańcom wioski parę przysług, teraz czas, aby pomyśleć o sobie.
Dokładnie. Czas, aby pomyśleć o sobie. Dobra, no to co? To teraz akurat sobie pójdziemy do wiedźmy, ale to już będzie w następnym odcinku. Na tą chwilę bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika na kanale z dzwoneczkiem. No, tak się właśnie muszę zastanowić, czy po prostu robić tę inteligencję, bo tak, no ile to by było, kurczę, jeden punkt mi tylko wpadnie, już się z tego zrobi 800 punktów, tak jak myślałem właśnie. Już się z tego 800 zrobi. A różnica o doświadczenie 4%, no to kurno, nie, no nie ma nawet tego, nie ma nawet o czym mówić. To jest kompletnie nieopłacalna rzecz. <clears throat> Dobra, słuchajcie, to do następnego odcinka. Do zobaczenia na live'ach, do usłyszenia w odcinkach. Pozdrawiam, siemano i cześć!